Cześć, witam Was bardzo serdecznie, drodzy widzowie kanału Kick Off. Czy może być piękniejsza środa po takim wtorku jak wczoraj? dziesięć goli dwóch angielskich zespołów w jednej ósmej finału Ligi Mistrzów? Oczywiście, że może być, ale tylko w przypadku, kiedy do Aston Villa i do Arsenalu dołączy Liverpool, który oczywiście ma przed sobą najtrudniejsze wyzwanie, najtrudniejsze zadanie, najwyżej zawieszoną poprzeczkę, bo przecież mierzy swoje siły z Paris Saint-Germain. Ale o tym meczu będziemy rozmawiać wtedy, kiedy on się zakończy. Będziemy wiedzieć, na czym stoimy, tym bardziej, że jak pewnie doskonale zdążyliście zauważyć, przewidywania nie są moją najmocniejszą stroną. Nawiązuję trochę do tego, że przed rywalizacją Aston Villa i Arsenalu z odpowiednio belgijskim i holenderskim przeciwnikiem, czyli z Club Brugge i z P S V Eindhoven, miałem może nie tyle jakieś bardzo złe przeczucia, ile obawy, że może to pójść w różnych kierunkach. Zacznę może od końca, no bo nie sposób nie pogadać o Arsenalu dłużej niż o Aston Villa, szczególnie że byłem w studiu Canal Plus i komentowałem to spotkanie to raz, a dwa, no co z tego wynika, że tej drugiej połowy The Villans w starciu z Club Brugge widziałem siłą rzeczy trochę mniej, dlatego że miałem wtedy troszkę inne obowiązki zawodowe i musiałem gdzieś tam później zerknąć sobie na, na skrót ze spotkania i cieszę się bardzo, że zespół Unai Emery'ego stanął na wysokości zadania, bo mniej więcej te moje obawy były na podobnym poziomie. To znaczy po tym jak P S V wyeliminowało Juventus, a Club Brugge Atalantę, patrząc na to, że Aston Villa nie jest w jakiejś super stabilnej form-, formie, a Arsenal, w, jeśli chodzi o Premier League, no ostatnio zawodzi przede wszystkim z przodu, to wydawało mi się, że szanse w tej konfrontacji rozkładają się może nie pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale jednak, że są dużo bardziej wyrównane niż zakładałbym w normalnych warunkach, gdyby Arsenal miał ten swój pełen garnitur ofensywny, taki galowy, a nie, a nie gdzieś tam musiał szyć Mikel Arteta i wystawiać Mikela Merino w ataku. Natomiast w Aston Villa wierzyłem o tyle, że The Villans są zespołem grającym pod wodzą Unai Emery'ego. On wie, jak się gra mecze pucharowe, on wie, jak się zdobywa europejskie trofea. Nie mówię oczywiście, że Aston Villa może być jakimś faworytem do zdobycia Ligi Mistrzów, absolutnie. Natomiast wydaje mi się, że zarówno Club Brugge, jak i Aston Villa to są drużyny, które znalazły się w takim doborowym towarzystwie, że już nie mają nic do stracenia. Podobnie jak P S V. Więc potraktowałem te ostatnie tygodnie w wykonaniu P S V dokładnie tak, jak traktowałem mm, ostatnie tygodnie w wykonaniu Arsenalu. Pamiętacie doskonale, bez bramki zdobytej w starciu z Nottingham Forest, bez bramki zdobytej w meczu przeciwko West Hamowi United. Takie rzeczy Arsenalowi się rzadko zdarzają. Dwa gole w Premier League, dwa mecze w Premier League z rzędu bez strzelonego gola to ostatni raz miało miejsce w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, także Kibice The Gunners naprawdę może mogli się nie tyle martwić, co z pewną taką lekką dozą nieśmiałości, jak głoszono kiedyś w słynnej polskiej reklamie, pojechać do miasta Philipsa. I co się okazało? Ale okazało się, że wyszedł Arsenal na murawę i było tam podniośle bardzo, i była muzyka, i było tak, powiedziałbym, wszystko naładowane, nabuzowane, brakowało tylko wyładowań atmosferycznych. Ci kibice też jacyś tacy nakręceni, oszaleli ze szczęścia, że ich zespół będzie się mierzył z Arsenalem i pewnie wierzyli w to, że ten Arsenal jest do ogrania. No ale okazało się, że nic bardziej mylnego. Arsenal to spotkanie, to spotkanie bardzo szybko sobie ułożył na swoich warunkach i możemy mówić o takich elementach gdybania, że gdyby coś tam, że gdyby nie było poprzeczki, tylko był gol, że gdyby była czerwona kartka dla Mylesa Lewisa Skelly'ego, które, która to moim zdaniem i pewnie waszym też oczywiście być powinna. Już na pewno zdecydowanie bardziej za to drugie przewinienie należała się żółta kartka niż za to pierwsze. No ale zostawmy, bo wydaje mi się, że Arsenal był tak usposobiony tego wieczoru w Eindhoven, że wygrałby nawet w siedmiu z P S V. Ta drużyna nie miała nic kompletnie do zaoferowania, ale nie miała do zaoferowania nic, dlatego że Arsenal zneutralizował wszystkie jej mocne strony. To znaczy, zamiast czekać na bycie spresowanym, sam spresował. To, co robił Martin Odegaard w pierwszych minutach tego spotkania, kiedy sam podchodził wysoko, namawiał swoich kolegów do tego, żeby cały czas na tej możliwie jak największej szerokości boiska podchodzili do obrońców P S V, pozwolili im popełniać błędy, bo Mikel Arteta wiedział, że to jest taka drużyna, która broni raczej daleko od własnej bramki, a kiedy zmusisz ją do popełnienia błędu, to ona po prostu to zrobi. No i tak też się stało. Przecież jedna z tych bramek, zresztą zdobyta przez Mikela Merino w pierwszej połowie, tam gdzie sprawdzano spalonego dość długo, to była jakaś komedia pomyłek w polu karnym, ale wreszcie ewidentnie wykorzystanie błędu przeciwnika w defensywie. Świetny mecz zagra, zagrał Declan Rice. Ciężko w ogóle mówić jakimkolwiek piłkarzu Arsenalu, że zagrał lepiej, gorzej, słabiej. Jak się wydawało, że Trossard gra słabiej w ofensywie, no to strzelił gola. W drugą połowę Arsenal wszedł na pełnej. I to, co mi zaimponowało naprawdę w drużynie kanonierów, to widać było, że oni są wygłodniali po tym takim okresie posuchy, kiedy w ostatnich tam trzech, czterech meczach naprawdę słabo to wyglądało. Wygrali co prawda z Leicester City, ale wiemy też, że szczęśliwie wygrali. Właśnie wtedy Mikel Merino pojawił się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Pierwszy raz w życiu zagrał jako środkowy napastnik, zdobył dwie bramki i wydaje mi się, że ten mecz do końca nie był miarodajny, aby ocenić grę Arsenalu w ostatnich tygodniach. Dużo bardziej miarodajne były te mecze właśnie przeciwko Forest, przeciwko West Hamowi, porażka wcześniej z Newcastle zero do dwóch i ten sezon zaczął się Arsenalowi wymykać z rąk. I taka narracja się nabudowała wokół Mikela Artety, że właściwie to czy on się do tej funkcji nadaje, czy Czy to bycie wiecznie drugim to jest coś, co zadowoli kibiców Arsenalu, ale jak nagrywałem vloga o Mikelu Artecie pierwszego marca, to, to mi jednak zaimponowało, że większość fanów The Gunners uważa, że no nie bądźmy tacy wybredni. Pamiętajmy czasy, kiedy wszyscy się z nas śmiali, że byliśmy na miejscu czwartym, teraz jednak jesteśmy na miejscu drugim. Są zespoły, które mają dużo gorzej. Tacy kibice Chelsea, nawet Manchesteru City w tym sezonie. Nie mówię już o fanach Manchesteru United, z którym zaraz się zmierza Arsenal i być może przegra albo <laughs> zremisuje zero do zera, jak niektórzy wieszczą. Cholera wie. To ci kibice oddaliby wszystko za to, żeby być w tak stabilnej formie jak Arsenal i po raz kolejny najprawdopodobniej sięgnąć po wicemistrzostwo kraju. Oczywiście teraz odpalają się takie frazy wypowiadane przez byłych piłkarzy Premier League, przez byłych piłkarzy Arsenalu, przez ekspertów telewizyjnych, że tak, teraz powinni pójść na całość piłkarze Arsenalu, że sky is the limit. Trochę w taką opowieść wszedł Thierry Henry, który dzisiaj jest znanym ekspertem telewizyjnym. Nie ma się co dziwić, bo dla niego to też jest o tyle istotny element, że jego serce bije cały czas dla, dla The Gunners, jego serce cały czas częściowo jest w północnym Londynie, on się nigdy z tym nie krył, ale też zobaczył to, co my wszyscy zobaczyliśmy, czyli zobaczył niesamowity team spirit w drużynie Mikela Artety, który powiedział, że czuje radość, ale też, że czuje ulgę. Przed meczem z kolei mówił, że P S V to jest bardzo mocny przeciwnik, że widział to, co zrobili z Juventusem i mówił też, że chciałby, żeby jego zespół pokazał to lepsze oblicze. Oczywiście nie spodziewał się, że pokaże aż takie, bo Arsenal, gdybyśmy to mieli porównać do jakiegoś balu, na którym pojawia się, no kopciuszkiem Arsenal nie jest w europejskiej piłce, ale na której po-, pojawia się, powiedzmy, taki w cudzysłowie kopciuszek, to Arsenal mega się odstrzelił na, na ten bal i, i myślę, że nikt nie poznał Arsenalu, który no przede wszystkim w ofensywie błyszczał w każdej chwili, ze strony każdego piłkarza, ze strony każdego duetu, tercetu, każdej akcji płynęło zagrożenie dla bramki Beniteza, który był po prostu dramatyczny, był kompletnym ręcznikiem, do niczego się w tym meczu nie nadawał. Podobnie zresztą jak cała defensywa P S V, która zagrała na poziomie juniorskim. No, o ile często chwaliliśmy w tej edycji Champions League holenderski futbol, mówiąc, że czy Feyenoord, czy P S V właśnie to są zespoły, które zaskoczyły wszystkich, które dowiozły, podobnie jak Club Brugge i, i belgijską piłkę, to tutaj ten holenderski futbol został przeokrutnie obnażony. Ja mam znajomego, który mieszka na co dzień w Eindhoven, poznałem go kiedyś na Teneryfie, to byli nasi sąsiedzi. Ten pan ma osiemdziesiąt, no osiemdziesiąt chyba dwa lata teraz.
I ma na imię Albert i wczoraj wysłał mi na Messengerze zdjęcie, że, bo on pół roku razem ze swoją żoną spędza na Teneryfie, że na Teneryfie sobie odpalił w swoim pokoju, w swoim apartamencie na telewizorze odpalił sobie transmisję z, z tego meczu, więc cieszył się, że jesteśmy połączeni w taki sposób na linii Warszawa, Warszawa-Teneryfa, że ja ten mecz komentuję, a on go ogląda w telewizji, oczywiście nie w polskiej, tylko w holenderskiej. I po ostatnim gwizdku napisał, że byli far better team, że, że tu jakby nie ma żadnego pola do dyskusji ani na temat czerwonej kartki potencjalnej, ani na temat jakiegoś gdybania, ani na temat wejścia w mecz, wejścia w drugą połowę. Po prostu Arsenal zdeklasował P S V i wiedzą o tym nawet kibice tego klubu. Jednak słuchajcie, strzelenie siedmiu goli drużynie na poziomie fazy pucharowej, co zresztą jest rekordem w Champions League, bo nikt w fazie pucharowej siedmiu goli na wyjeździe żadnemu przeciwnikowi nie strzelił. Strzelenie tych siedmiu goli grając bez Saki, bez Gabriela Jezusa, bez Kaja Havertza, bez Gabriela Martinellego, no musi robić wrażenie na każdym. To robi wrażenie jako suchy wynik, ale jeśli ktoś jeszcze oglądał ten mecz, być może mało osób wybrało, bo akurat nasze spotkanie, które komentowaliśmy z Piotrkiem Glamowskim, no bo przecież były derby Madrytu w tym samym czasie, to myślę, że po pierwsze ten ktoś, kto to wybrał, nie żałował, bo zobaczył kawał dobrej, ofensywnej piłki, a po drugie był zdumiony, no bo pewnie słyszał jakieś głosy wcześniej, jak to przecież ten Arsenal gra bardzo słabo z przodu ostatnio, nie umie strzelać goli, zaciął się. Declan Rice troszkę się zagalopował, bo powiedział po ostatnim gwizdku, że my właściwie tak gramy w każdym meczu w tym sezonie. No nie, mimo mojej całej sympatii dla Declana Rice'a oglądam mecze Arsenalu i na pewno nie powiedziałbym, że oni grają tak w każdym meczu. Starają się grać, to też jest ten ciekawy motyw, ten ciekawy wątek dotyczący filozofii futbolu, bo jak, jak ktoś z Was oglądał magazyn zero do zera w ostatni poniedziałek, to wie, a jak ktoś nie oglądał, to powiem to, co mówiłem raz jeszcze, że czytałem wywiad z Frankiem Lampardem, który powiedział, że dzisiaj trenerzy mają obsesję na punkcie filozofii futbolu, a czasami ta filozofia futbolu może Cię zgubić. I miał tę filozofię futbolu na przykład Marcelo Bielsa w Leeds United i poległ razem z tą filozofią futbolu. Czasami musisz się zmienić pod przeciwnika, tak mówiąc kolokwialnie. Dlatego ja uważam, że Arsenal, który zagrał bardzo ofensywny futbol, zagrał zgodnie ze swoją filozofią futbolu, ale też zobaczył, że przeciwnik mu na to bardzo mocno pozwala. I to, co mi zaimponowało jednak w grze kanonierów, to to, to, że piłkarze Mikela Artety grali do samego końca. Jak było cztery, to chcieli, żeby było pięć. Jak było pięć, to chcieli, żeby było sześć. Jak było siedem, to też jeszcze byli przyczajeni na kontry. Może już brakowało troszkę koncentracji, ale, no ale jednak Cały czas, nawet w tym taktycznym chaosie, nawet po zachowanych zmianach, jeszcze wszystko okazywało się strzałem w dziesiątkę, więc podzielili się łupami ci piłkarze Mikela Artety. Wiemy, że w tym sezonie też tak to się dzieje, że te, ci strzelcy są bardzo mocno zdywersyfikowani, bo jest ich piętnastu w Premier League. Wiemy, że Mikel Arteta stawia na wąską grupę piłkarzy. Obok Nottingham Forest to jest taki zespół w Premier League, w którym jednak najmniejsza liczba piłkarzy dostaje szansę od trenera, by zagrać. Wiemy też, że Arsenal był bardzo bliski pobicia rekordu najwyższego zwycięstwa. To było w latach trzydziestych ubiegłego stulecia, czyli prawie stuletni rekord i wygrana z Grimsby Town dziewięć do jednego. Wiemy też, że to jest najwyższa porażka P S V Eindhoven. Zadziały się rzeczy historyczne w Holandii, ale za chwilkę trzeba wrócić do obowiązków ligowych. Mecz z P S V, rewanż to jest formalność, można wystawić właściwie rezerwowy skład. Grają z Manchesterem United, grają z Chelsea, czyli dwoma zespołami, które są w różnych kryzysach, w innych kryzysach, ale jednak w kryzysach. Manchester United w bardzo głębokim, Chelsea na pewno w nieco mniejszym po, po dobrym początku sezonu. I trzeba po prostu grać z taką myślą, aby w każdym meczu to, co wydaje mi się powinni dla siebie wyciągnąć piłkarze Arsenalu z tego spotkania, to w każdym meczu powinni się cieszyć grą, tak jak się cieszyli w tym spotkaniu. Bo ja zobaczyłem znowu uśmiechniętego Odegaarda, znowu tytanicznie pracującego ciężko Declana Rice'a. Dla mnie taki symboliczny obrazek tego meczu to jak on przy stanie siedem do jednego pędzi do kontry i wywalcza rzut rożny. Swoją drogą sędzia miał jakieś chyba, nie wiem, kłopoty ze wzrokiem w tym meczu, bo trzech ewidentnych lub półewidentnych rzutów rożnych nie, nie zauważył. No ale to nie wpłynęło oczywiście na rezultat spotkania. Zobaczyłem Odegaarda w najwyższej formie, zobaczyłem Declana Rice'a w najwyższej formie, zobaczyłem znowu niesamowitą radość tych dwóch dzieciaków. Myślę, że dobrze zrobił Mikel Arteta, że ściągnął Mylesa Lewisa Skelly'ego tak wcześnie, dziesięć minut przed końcem pierwszej połowy, dlatego że bez sensu byłoby za chwilę zobaczyć, jak on ogląda czerwoną kartkę, to by gdzieś tam zaczęło mocno rysować tego chłopaka. Wydaje mi się, że tam jest praca jakaś do wykonania. Duże szczęście ma, że pan Manzano nie wyrzucił go z boiska. No ale patrzę sobie na najmłodszych strzelców w fazie pucharowej Ligi Mistrzów. Jest Bojan, który kiedyś przecież występował w Stoke City, znamy go bardzo dobrze, siedemnaście lat i dwieście siedemnaście dni. Jest Jude Bellingham, siedemnaście lat i dwieście osiemdziesiąt dziewięć dni i Ethan Nwaneri, czyli ten chłopak, który od ósmego roku życia jest w Arsenalu. Dwaj chłopcy, dwóch dzieciaków z akademii, jeden asystuje, drugi strzela i Declan Rice mówi tak. Patrzenie na to, że na takim poziomie gość w wieku siedemnastu lat tak sobie radzi z presją, czy gość w wieku osiemnastu lat, to jest naprawdę wielki szacunek, wielkie, wielkie wow. Więc Arsenal, też mi się to podobało, że wygrał ten mecz na niższym posiadaniu piłki, Nie musiał mieć tej piłki przez cały czas. Wygrał ten mecz strzelając siedem goli i oddając osiem celnych strzałów. Przegigantyczny szacunek, bo mówię, możemy różne rzeczy sobie gadać o formie, o dyspozycji dnia P S V, ale wygrać siedem do jednego na wyjeździe w fazie pucharowej Ligi Mistrzów to jest bardzo duża rzecz, więc co mi się podobało? Właściwie podobało mi się wszystko, poza nieodpowiedzialnością Mylesa Lewisa Skelly'ego, który mógł osłabić zespół i ten mecz może tak, choć nie sądzę, mógł pójść w trochę innym kierunku, ale nie przy tej dyspozycji gospodarzy. Podobało mi się zarządzanie zespołem przez Artetę, duży spokój, podobała mi się ta chęć parcia do końca na wynik jak najwyższy i, i takie odbudowanie sobie tego, co się straciło w ostatnich tygodniach. I podobała mi się przede wszystkim ciężka praca Arsenalu, bo mam wrażenie, że może w pewnym momencie Arsenal, grając bardzo dobrą piłkę, uznał, że mecze zaczną się wygrywać same. Mecze się nie wygrają nigdy same, o czym przekonuje się boleśnie Manchester City. Choćbyś nie wiem, ile nazdobywał trofeów, choćbyś nie wiem, jak bardzo dobrze grał w, nie wiem, w kilkudziesięciu meczach z rzędu, ten następny mecz i tak cię zweryfikuje. No i też to, co mi się podobało, że ten mecz pokazał siłę Premier League, że jednak bycie wiceliderem Premier League, bycie wicemistrzem Premier League, a bycie wiceliderem Ligi Holenderskiej to są dwie zupełnie różne rzeczy, więc bardzo się cieszę, że tak to się skończyło. Możemy chwalić, chwalić, jeszcze raz chwalić, bo doczepianie się, szukanie tutaj jakichś minusów w grze Arsenalu byłoby chyba na wyrost i byłoby lekko absurdalne. Bardzo się cieszę też z tego, co zrobiła Aston Villa, bo mocno kibicuję Unaiowi Emery'emu. Myślę, że wypracowali taką przewagę przed rewanżem, że będą w stanie to u siebie obronić. Wszystko wskazuje na to, że mamy już dwa zespoły zameldowane w ćwierćfinale Champions League. No więc to są naprawdę wspaniałe informacje dla nas, kibiców Ligi Angielskiej. Ja się w każdym razie z tego powodu bardzo cieszę. Do Was mam tylko prośbę na koniec, zostawcie kciuka w górę dla kanału Kick Off i oczywiście dajcie subskrypcję, subskryp, subskrypcję, subskrybujcie albo dajcie subskrypcję mojemu kanałowi. Będę też Wam za to bardzo wdzięczny. Tak się składa, że ostatnio dużo o Arsenalu, ale piłka bywa naprawdę fascynującym zjawiskiem. Od dyskusji o tym, czy Mikel Arteta się nadaje, choć większość z nas oczywiście się zgadza, że, że tak i jesteśmy na tak obydwiema rękami, do, do takiego spektakularnego triumfu na wyjeździe w Lidze Mistrzów to jest naprawdę duża rzecz. Ja się odmeldowuję powoli, życząc Wam kolejnych emocji w Champions League, no i pogadamy sobie o Liverpoolu po meczu z P S G. Rzecz jasna, miejmy nadzieję meczu wygranym, no bo nie ma wątpliwości co do tego, że my, kibice Ligi Angielskiej, zawsze trzymamy kciuki za zespoły, które nas reprezentują w tych europejskich rozgrywkach. Nie inaczej zatem będzie dzisiaj wieczorem. Ja się odmeldowuję. Strzała.